Cześć, siemanko, witajcie. Witam was bardzo serdecznie. Słuchajcie, moi drodzy, w dzisiejszym szybkim, krótkim materiale chciałbym wam przedstawić komputer do grania za około 1700-1750 zł, który dla was skonfigurowałem. Jest to komputerek, który pozwoli nam grać w każdą grę. Jest to moim zdaniem, można powiedzieć, najtańszy, sensowny zestaw do grania w każdą grę obecnie, jaka wychodzi, tak? Czyli pogramy i w Wiedźmina, i w GTA 5, i w CS-a na 200 FPS-ach, i Wiedźmin pójdzie gdzieś tak na około średnich detalach, w 40-50 FPS-ach. Na tym zestawiku pogramy sobie, tak mówię, GTA 5, w nowe tytuły, w Dooma pogramy, tak samo w Tomb Raidera zagramy. W każdą, dosłownie każdą grę, która się pojawia, bądź ma się pojawić w najbliższym czasie na tym komputerku za 1700 około złoty pogramy. No i co tutaj dużo mówić o tym komputerku, już wam go przedstawiam. Ten komputerek oczywiście macie tutaj wszystko na moim fanpage'u, możecie wejść sobie, kliknąć w niego, będzie też link tutaj pod wideo, pod materiałem, link do tego komputerka. Używajcie kodu też na zniżkę, ponieważ kupując ode mnie z mojego linku możecie korzystać z kodu na zniżkę na Morelach, za wysyłkę zapłacicie 0 zł i za montaż z tego całego komputerka 1 zł, korzystając z mojego kodu. Wracając do tematu komputera, moi drodzy, jest to komputer, który posiada na swoim wyposażeniu zasilacz Chiefteka. Nie włożyłem Silentiuma, ponieważ akurat był niedostępny na Morelach. Teraz może już jest, ale postanowiłem, że włożę Chiefteka za 400, za 400, 400 W za tam około 130 zł. Fajna cena, dobry zasilacz. Także polecam. Potem aktualizację BIOSu, już wam mówię dlaczego. Jest tak, mamy tak, dwurdzeniówkę G4560. Oczywiście wiadomo, bardzo popularny procesor, najlepszy, jeszcze raz powtórzę, najlepszy procesor w chwili obecnej dostępny do grania, do budżetowych komputerów, do komputerów tańszych, jak ktoś nie ma kaski na droższy. Nie opłaca się brać i trójki. Od razu powiem, że ten procesor generalnie zepsuł pozycję i3 na rynku procesorów komputerowych dla graczy do tanich zestawów. Nie opłaca się, ponieważ i trójka kosztuje ponad 500 zł, co najmniej, na przykład i3 7100 kosztuje tam 550 około złoty. Nie opłaca się, po co brać coś tak drogiego, skoro ten procesor będzie miał tyle samo mniej więcej FPS-ów co i trójeczka. 5, zależy, tak 2-3% jest gorszy, do 5% słabiej wypada, ale to jest w przełożeniu na FPS, nie wiem, 5 FPS-ów maksymalnie. Tak to jakoś wygląda, nie? I ten procesor w zupełności wystarcza do tego, żeby pograć w każdą grę, nawet na Full HD i Ultra, jeżeli mamy bardzo mocną kartę grafiki też. Wracając dalej do tego zestawu, kolejnym elementem tego zestawu jest karta grafiki 1050. 1050 GTX, nie 460, ponieważ 460 jest generalnie w porównaniu do 1050 bardzo słabym układem graficznym. Sorry, że tak szybko gadam, ale kurde, mam czas mnie nagli. 530 zł za układ od Asusa. Akurat w tym momencie trafiłem taką tanią kartę grafiki, dlatego ją włożyłem do zestawu. Karta grafiki w połączeniu z procesorem dwurdzeniowym od Intela G4560 pozwoli nam grać, mówię, w każdą grę. Tutaj na przykład zostawiłem sobie z PC Laba test wydajnościowy 1050, 45 FPS-ów, gdzieś tak 40-45 FPS-ów, Full HD na średnich. Także i Także pokazuje to, że ta karta jest dobra i ten komputer naprawdę potrafi osiągnąć płynną gierkę w każdej grze, płynną rozgrywkę dzięki takiemu zestawikowi osiągniemy w fajnych pieniążkach, bo 1700 zł to szczerze mówiąc trzeba nam wydać na gdzieś około PS4 Pro. To sporo, nie? Ale lepiej sobie chyba moim zdaniem kupić komputerek, jak ktoś gra w gry inne niż ekskluzywy na PS4, tak? Wiesz, tutaj mamy jeszcze porównanie dla przykładu 1050 w Doomie 60 fps, między 60 a 40 fps, czyli bardzo fajna rozgrywka na takim komputerku. No tutaj jeszcze najbardziej będzie Was ciekawiło GTA 5, GTA 5 na Full HD i w średnich ustawieniach graficznych. Zobaczcie, 90 FPS-ów, nie? Do 90 FPS-ów, kurczę, na takim zestawiku osiągnięcia, nie? Na średnich ustawieniach grafiki, na tej graficzce. Ja zostałem, bo tutaj są testy przeprowadzone na jakiejś 7, ja stałem, że te 60 FPS-ów będzie bankowo w średnich ustawieniach Full HD. Moi drodzy, to tyle, jeśli chodzi ode mnie o kartę grafiki. Naprawdę warto, za 530 zł karta warta polecenia i warta kupna. Dalsze podzespoły to wiadomo, dysk twardy 1 TB, P300 od Toshiby, polecany, dobry, bezawaryjny, problemu z nim nie ma. Ktoś co tam może sobie wziąć troszkę, że tak powiem, usprawnioną wersję P300 Performance za 219 zł wtedy wychodzi. Dyszkę trzeba dopłacić, ale czy weźmiecie ten, czy tamten, to tak się opłaca. Obudowa oczywiście SilentiumPC Brutus M10. Mała, aczkolwiek pojemna obudówka, w fajnej cenie 109 zł. Co tu dalej? Płyta główna, żeby było tanio i dobrze, wziąłem H110M Pro VD, czyli standard, który polecam. Oczywiście trzeba do niego wziąć aktualizację BIOSu, bo G4560 to jest Kaby Lake, jak wiemy, a Kaby Lake'i na tych chipsetach H110M działają tylko wtedy, kiedy jest na nich najnowszy BIOS wgrany. Tutaj też w koszyku właśnie tą aktualizację BIOSu zawarłem. No i co? Pamięć RAM 8 GB. Można trochę taniej złożyć ten zestaw, dając 4 GB RAMu, ale wtedy nie pogramy sobie w takie gry jak Wiedźmin, tak fajnie płynnie i w jakieś tam inne nowsze tytuły, bo możesz tego RAMu brakować i raczej będzie brakować przy 64-bitowym systemie. Także tak się prezentuje ten zestawik ode mnie. Jeszcze raz przypomnę, zestawik odpali każdą grę, jaka jest obecnie dostępna na rynku i przyszłe gry, jakie wyjdą, spokojnie na Full HD, w średnich ustawieniach graficznych, pogracie sobie w każdy tytuł. Oczywiście zakładam, że ktoś, kto kupuje zestaw za 1700 zł, nie ma raczej monitora 4K, nie ma raczej monitora Full HD jakiegoś zarąbistego, tylko też ma jakieś tam 1600 na 900 rozdziałkę, 1400 tam na 900, albo jakieś jeszcze, nie wiem, HD rozdziałki, tak, wiadomo, mniejsze. To tym bardziej to jest zestaw dla niego, wykorzysta sobie potencjał, maksymalną rozdziałkę swojego monitora wtedy, a na Full HD jak ktoś ma monitorek i tak sobie na tym kompiku pogra we wszystko. Ciekawa sprawa z CS-em, CSGO na tym komputerku pójdzie w około 200 FPS-ach, do 300 czasami momentami, ale bezpiecznie wolę powiedzieć, że około 200 FPS-ów będzie średnia ilość na tym komputerku. Oczywiście na low detalach, tak, bo wiadomo, na wysokich się nie gra, bo ten CS jest zrąbany, chodzi jak że tak powiem, kupa. Tak więc tyle ode mnie, moi drodzy, jeśli chodzi o ten zestawik. Tutaj widzimy, że do zapłaty wychodzi 1740 zł. Jeżeli chcecie składać z moim kodem, to dodajecie tutaj montaż komputera z Moreli i używacie mojego kodu, który będzie tutaj pod filmikiem. Wtedy wam montaż się zmieni na złotówkę, a wysyłka kurierem będzie za 0 zł. Także tyle ode mnie, moi drodzy. Macie jakieś pytanka, piszcie śmiało na fanpage, chętnie wam pomogę, doradzę i nakieruję was na właściwy trop, jeśli chodzi o komputery, o wydajność, o gry. Ja tymczasem lecę, zawijam. Trzymajcie się, do zobaczyska, cześć i do nexta. Yo!